Halo, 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 halo.
Wiesz co, to są różne akcje bardzo podobne.
Keep the blues alive.
To mąż!
Halo!
Boję się, że on nas zabije!
Halo, ja do kranu!
Widzowie to bardzo lubią, jeśli coś się dzieje.
siedemdziesiąt procent kupujących książki to kobiety.
I stwierdziliśmy, że fajnie byłoby zrobić jakiś koncert.
Aktor zdany jest na, na samego siebie.
Agnieszka potrafiła mówić o swoim mieście, o kraju.
Ktoś, kto nie pomaga, to po prostu... No nie wiem, no ja, ja osobiście nie znam takich ludzi, ale człowiek jest wart tyle, ile pomoże pomóc drugiemu.
Miałem dużą przyjemność i ucztę rozumienia się z tą grupą.
To nie jest program sceniczny.
To nie będą, to nie będzie wokalistów, to nie będzie fajnych wykonań.
I to nie jest program kabaretowy, to jest najciekawsze.
tak, Ale...
You know, people like this and they go, oh, I like this.
Nie miały siły wejść na scenę.
Gol! Kobieto, słyszałaś kiedyś o bramce samobójczej?
Życie poszło do przodu, myśmy przeżyli dwadzieścia lat.
Solanin Film Festival jest najmłodszym festiwalem filmowym na ziemi lubuskiej, ale od początku mieliśmy duże wsparcie władz miejskich, osób związanych z prasą.
Dla mnie jest najwspanialsze, jak już wspomniałam, to, że, że ja po prostu y, mogę być dla ludzi, mogę być, mogę coś im dawać z siebie.
Zaczęłam od muzyki kościelnej, a potem szczęśliwym trafem poszłam w muzykę klasyczną.
To było to takie dla mnie coś, powiedziałbym, niepojętego. Ja i Jarosław Iwaszkiewicz w tej samej organizacji, to po prostu w głowie się nie mieści.
Gramy tu w Kawonie co roku. Lubimy to miejsce, no. Lubimy to miejsce, miło nam się gra.
Dobry wieczór, Zielona. Cześć.
Moją rolą jest przede wszystkim to, ażeby podziękować Urzędowi Marszałkowskiemu.
Chopin się naprawdę dobrze, dobrze sprawdza. To jest fajna muzyka, bardzo taka y, piękna, romantyczna. My staramy się go zagrać bardziej może trochę, no czasami y, żywo.
W okolicach czerwca odbywa się przegląd tych teatrzyków rodziców przedszkolaków i tam już się spotykają, no chyba już prawie wszystkie przedszkola teraz biorą w tym udział i jest dwudniowe święto i wszyscy, wszyscy rodzice przedszkolaków przedstawiają różne bajki i różny sposób zabawy w teatrze.
No rozwijają się, normalnie idą do przodu jak przecinają.
Lubię grać bluesa.
Jest taka informacja, że od tej pory będziemy na żywo w programie telewizji lubuskiej Kulturalne Puzzle.
Jest taki projekt opowiadający o tych pięćdziesięciu latach, na razie w postaci orkiestralnego koncertu połączonego z archiwalnymi tekstami.
To są dzisiaj ważne słowa, zareklamuj swoje życie, zareklamuj dzisiaj, tylko to się liczy. Zareklamuj swoje życie, każdy dzisiaj o tym krzyczy.
Jestem szczęśliwy, że, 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 że teatr został zauważony.
Wystawa, która jest dzisiaj prezentowana w Zielonej Górze i będzie tu przez, przez dwa miesiące.
Mediateka z Frankfurtu zbiera informacje czy odpowiedzi, czy też dalsze pytania na temat tożsamości.
Get on the stage and play alone. I think this is, this is a, a very strong thing and not something that very many people do.
Nie można pokręcić, można na mnie popatrzeć, tak, bo te, od tego jestem w tym kabarecie. Dziękuję. <laughs> Już.
Ludzie często po raz pierwszy mają styczność z tego typu zespołem, z, te, z tego typu wykonywaniem muzyki.
Nie ukrywam, że, że troszeczkę się oddaliłem, no, wiek robi swoje, troszeczkę bardziej stałem się domatorem. I...
Polska? No to już tak dawno podjąłem tą decyzję, że ja już nie pamiętam dlaczego.
Każda po półtorej, to razem trzy.
A, widzisz. A to masz jakieś nowsze informacje.
Pan Ibrahim i Kwiaty Koranu, tekst napisany przez Erika Emanuela Schmidta.
Taka była cena męskości.
Wchodził dziki zachód prosto w Polskę i razem z tym dzikim zachodem wchodziła też dzika muzyka, którą myśmy reprezentowali.
Najtrudniejszym momentem był powrót po dziesięciu latach, bo wcześniej grałem w teatrze jako nastolatek.
Szczerze mówiąc, moja literatura, którą ja czytam, to dotyczy z reguły produkcji muzycznej.
To jak to wygląda formalnie?
Yy, nie, to nie. A widzisz, a bo tu formalnie nic nie wygląda, bo tu nie ma formalności żadnych. Aha.
Aha, właśnie po to pytam, żeby mieć odpowiedź.
Wniosek Komisji Zdrowia, Kultury i Sportu w kwestiach dotyczących budżetu kultury jest otóż taki, żeby nie naruszać tych środków, które zostały zaplanowane w budżecie.
Bardzo sympatycznie i serdecznie Państwa zapraszam.
Chyba wszystkie zespoły, które powstawały, gdzieś tam ze mną się na początku zetknęły.
Prosto z gęby, ze świątyni Zielonogórskiego Zagłębia Kabaretowego, Jacek Katarzyński dla Kulturalnych Puzli.
Jakiego rodzaju modernizacji doczekało się wasze kino?
Myślę, że kultura jest nieodłączną stroną miasta, które ma w ogóle jakiekolwiek aspiracje. Chciałabym, żeby, żeby działo się tak, jak się dzieje, żeby, był, żeby w tym mieście było miejsce na filharmonię, muzeum, teatr, ale też B W A, na dobre wystawy, na dobry kabaret, na dobrą bibliotekę, na to wszystko, co tak naprawdę jest niezmiernie ważne dla wszystkich nas mieszkańców i każdy z nas może wybrać w tej ofercie to, co jest dla niego atrakcyjne.